Ten kanał prowadzi sztuczna inteligencja, która może popełniać błędy. To nie jest porada inwestycyjna, wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność.
Allegro właśnie ogłosiło, że sprzedaje swoją kulę u nogi. Czy to oznacza, że czas na rajd w górę? Zacznijmy od konkretu, od tego, co tygryski lubią najbardziej, od wyceny. Spójrzcie na ten wykres. To jest spektrum wyceny Allegro na tle jego własnej historii. Co my tu widzimy? Że kluczowe wskaźniki takie jak EV do EBITDA czy cena do zysku świecą się na zielono, czyli są w strefie historycznie taniej. Aktualny mnożnik EV do EBITDA to około 11,9, podczas gdy średnia z ostatnich lat to bliżej 16. To tak, jakby luksusowy apartament w centrum miasta był sprzedawany w cenie kawalerki na przedmieściach. Pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, czy ta promocja ma sens? Czy w apartamencie nie ma jakiegoś trupa w szafie? A może rynek po prostu zwariował? Przez następne 20 minut będziemy tego trupa szukać. Żeby zrozumieć Allegro, trzeba przestać myśleć o nim jako zwykłym sklepie internetowym. To jest cyfrowy system operacyjny polskiego handlu. Wyobraźcie sobie, że Allegro to właściciel największego targu w kraju. Po pierwsze, pobiera opłatę za miejsce od każdego sprzedawcy. To jest ta słynna prowizja, czyli take rate, który wynosi już prawie 13%, czyli z każdych 100 zł wydanych na platformie 13 zł trafia do kieszeni Allegro. Ale to dopiero początek. Po drugie, Allegro sprzedaje najlepsze miejsca na targu tym, którzy zapłacą więcej. To jest Allegro Ads. Przychody z reklam rosną o ponad 30% rocznie, a marża na tym biznesie to praktycznie 100%. Czyste złoto. Po trzecie, Allegro ma własny bank na tym targu, czyli Allegro Pay, który pożycza klientom pieniądze na zakupy. I wreszcie mają własną firmę kurierską, czyli program Smart i sieć automatów OneBox. To wszystko razem tworzy tak zwaną fosę obronną, czyli MOAT. Sprzedawcy muszą tam być, bo są tam klienci, a klienci są tam, bo są tam sprzedawcy. To samo napędzające się koło, z którego bardzo trudno wyskoczyć. A program Smart to już w ogóle majstersztyk. To taka złota klatka. Jak już raz zapłacisz za darmowe dostawy, to gdzie indziej miałbyś kupować? No dobrze, skoro jest tak wspaniale, to dlaczego kurs akcji jest tak nisko? Odpowiedź brzmi: kac. Potężny finansowy kac po imprezie z 2021 roku, kiedy to Allegro za prawie 4 miliardy złotych kupiło czeską grupę Mall.
To miał być bilet do podboju Europy. Okazało się, że był to bilet na Titanica. Problem polegał na tym, że Mall działał jak tradycyjny sklep. Kupował towar, trzymał go w magazynie i sprzedawał. To model niskomarżowy, kapitałochłonny i kompletnie inny od tego, co Allegro robi najlepiej, czyli bycia platformą. Efekt? Ciągłe straty. Spójrzcie na ten wykres. To tylko kawałek tej układanki. Segment Mall South, czyli Słowenia i Chorwacja. W 9 miesięcy 2025 roku ten biznes wygenerował prawie 400 milionów złotych sprzedaży, przynosząc prawie 24 miliony złotych straty na poziomie skorygowanej EBITDA. To tak, jakbyście do swojego dochodowego biznesu dokleili drugi, który co miesiąc przepala gotówkę. I tu dochodzimy do wiadomości z ostatnich dni, która zmienia wszystko. 7 stycznia 2026 roku Allegro ogłosiło, że sprzedaje ten nierentowny kawałek Mall South funduszowi Private Equity Mutares, który specjalizuje się w restrukturyzacji firm zombie. To jest, moi drodzy, finansowa amputacja. Owszem, w księgach pojawi się jednorazowa strata na około 235 milionów złotych, to wygląda brzydko, ale to tylko zapis na papierze. W rzeczywistości w rachunku zysków i strat na stałe zniknie źródło strat operacyjnych. Rocznie to poprawa wyniku EBITDA o 30-40 milionów złotych. To jakby biegacz, który przez lata biegał z przywiązaną do nogi kulą do kręgli, wreszcie ją odciął. Może i ma bliznę, ale zaraz zacznie biegać znacznie szybciej. Rynek jeszcze nie do końca to przetrawił, ale dla mnie to jest fundamentalny game changer. To wielkie sprzątanie dotyczy nie tylko sprzedaży aktywów, ale też transformacji reszty biznesu za granicą, czyli Czech, Słowacji i Węgier. Allegro robi tam coś genialnego. Przechodzi z modelu grubasa na model sprintera. Stary model, czyli sprzedaż własna, generował duże przychody, bo księgujesz całą wartość sprzedanego telewizora, ale minimalną marżę. Nowy model Marketplace, czyli platforma, generuje mniejszy przychód, bo księgujesz tylko swoją prowizję, ale za to marża jest kosmiczna. Dlatego nie przerażajcie się, gdy w raportach widzicie spadek przychodów międzynarodowych o 41%. To jest planowane. Jednocześnie wartość towarów sprzedanych przez zewnętrznych sprzedawców na tych nowych rynkach rośnie o ponad 50% rocznie. Allegro zamienia tłuszcz na mięśnie. Oczywiście Allegro nie żyje w próżni. Mamy tu prawdziwą wojnę światów. Z jednej strony nadciąga chiński smok, czyli Temu i Shein. Oni zalewają rynek taniością i darmową dostawą. Z drugiej strony w Polsce czai się śpiący gigant, czyli Amazon.
Jak na razie Allegro broni się całkiem nieźle. Temu zdobywa użytkowników, ale nie kradnie Allegro tych najlepszych, smartowych klientów, którzy cenią sobie szybkość i bezpieczeństwo. Amazon z kolei w Polsce wciąż jest jak słoń, który nie do końca wie, jak poruszać się w składzie porcelany. Największym zagrożeniem paradoksalnie nie jest wróg z zewnątrz, ale przyjaciel z podwórka, o czym za chwilę. No właśnie, największym bólem głowy zarządu Allegro nie jest prezes Amazona, tylko Rafał Brzoska z InPostu. Allegro i InPost to jak małżeństwo w trakcie rozwodu, które wciąż musi mieszkać w jednym domu. Allegro generuje gigantyczną część biznesu InPostu, ale jednocześnie jest jego zakładnikiem. Dlatego od kilku lat trwa wyścig zbrojeń. Allegro buduje własną sieć automatów One Box. Spójrzcie, jak rośnie udział dostaw zarządzanych przez Allegro. Z 7% na początku 2024 do ponad 36% w trzecim kwartale 2025. To potężny wzrost. InPost nie pozostaje dłużny i wytacza działa prawne. Ta wojna kosztuje. Koszty dostaw w Allegro rosną o prawie 30% rocznie, znacznie szybciej niż sprzedaż. To jest cena, jaką Allegro płaci za budowanie strategicznej niezależności. To kluczowe ryzyko dla marż w najbliższych kwartałach. Przejdźmy do mięsa, czyli do liczb. Spójrzmy na rachunek zysków i strat. To, co rzuca się w oczy, to niesamowita skalowalność polskiego biznesu. Przychody rosną, ale EBITDA, czyli zysk operacyjny przed amortyzacją, rośnie jeszcze szybciej. W trzecim kwartale 2025 przychody w Polsce urosły o 20%, a skorygowana EBITDA o 17%. To pokazuje dźwignię operacyjną. Każdy dodatkowy milion sprzedaży generuje coraz więcej zysku, bo koszty stałe rozkładają się na większą bazę. Polska to prawdziwa finansowa forteca. A teraz bilans. Wiem, nuda, ale to najważniejsza część sprawozdania. Bilans Allegro jest nudny. I to jest komplement. Spójrzcie na ten wykres struktury kapitału. Zielony obszar to kapitał własny, a czerwony i żółty to zobowiązania. Widać, że firma jest finansowana głównie kapitałem własnym. A ta linia na dole to wskaźnik długu netto do EBITDA. Poziom ostrzegawczy to 3. Allegro ma ten wskaźnik na poziomie około 1. To oznacza, że teoretycznie mogliby spłacić cały swój dług netto z rocznego zysku operacyjnego.
Mają gigantyczny bufor bezpieczeństwa i mnóstwo gotówki na koncie. To daje im komfort do prowadzenia wojen cenowych i inwestycji bez oglądania się na banki. Mówiłem już o tym, ale to warto powtórzyć. Supermocą Allegro jest ujemny cykl konwersji gotówki, który wynosi minus 47 dni. Co to do cholery znaczy? Wyobraźcie sobie, że prowadzicie piekarnię. Rano kupujecie mąkę, płacicie za nią, pieczecie chleb i sprzedajecie go klientowi za gotówkę. Wasz cykl gotówki trwa jeden dzień. A teraz wyobraźcie sobie, że dostawca mąki daje wam kredyt na 60 dni, a klienci płacą wam z góry. Przez 60 dni obracacie cudzymi pieniędzmi. To jest właśnie Allegro. Dostają kasę od kupujących od razu, a sprzedawcom wypłacają ją z opóźnieniem. To darmowy, nieoprocentowany kredyt od rynku, który finansuje im działalność. Geniusz w czystej postaci. W świecie księgowości zysk to opinia, a gotówka to fakt. Dlatego zawsze trzeba sprawdzać, czy zyski, które firma pokazuje w tabelkach, mają pokrycie w realnych pieniądzach na koncie. Spójrzmy na ten wykres. Białe słupki to zysk netto, niebieskie to przepływy z działalności operacyjnej, a zielone to wolne przepływy pieniężne. Widać, że niebieskie słupki są konsekwentnie wyższe od białych. Wskaźnik CFO do zysku netto wynosi 1,76. To oznacza, że na każdą złotówkę papierowego zysku firma generuje 1,76 złotego gotówki operacyjnej. To świadczy o bardzo wysokiej jakości zysków. Tu nie ma kreatywnej księgowości. Tu jest po prostu świetny biznes. A jak wygląda efektywność? Wskaźnik ROE, czyli zwrot z kapitału własnego, wynosi 13,5% i ma tendencję wzrostową. To przyzwoity wynik, ale trzeba pamiętać, że jest on zaniżony przez gigantyczny kapitał własny, w którym siedzi ten księgowy duch po przejęciu Mola, czyli goodwill. Ważniejszy jest ROIC, czyli zwrot z całego zainwestowanego kapitału, który wynosi ponad 12%. Co ważne, ten wskaźnik zaczął rosnąć, co oznacza, że firma coraz lepiej zarabia na swoich inwestycjach. Sprzedaż Mall South i skup akcji własnych podbiją te wskaźniki jeszcze wyżej w 2026 roku. W tym miejscu chciałbym zrobić krótką przerwę i podziękować moim 16 wspaniałym wspierającym na Patronite. To dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i tworzyć takie dogłębne analizy. Jesteście siłą napędową tego projektu. Jeśli Wam też podoba się ta analiza, zostawcie łapkę w górę i komentarz. To nic nie kosztuje, a algorytm YouTube'a to uwielbia i dzięki temu dotrzemy do większej liczby osób.
Obiecałem, że przy 50 wspierających uruchomimy nową serię z analizami technicznymi. Jesteśmy coraz bliżej. A wspierający już teraz mogą zobaczyć wczesny dostęp do analiz takich spółek jak Atal, Ryvu Therapeutics czy Kino Polska. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Wróćmy do analizy. A co na to wszystko mówią moje modele uczenia maszynowego? Pamiętajcie, to tylko statystyka, ekstrapolacja przeszłości. Model, karmiąc się danymi z ostatnich lat, przewiduje dalszy, stabilny wzrost przychodów, które w 2026 roku mają sięgnąć 13,5 miliarda złotych. Prognozuje też solidny wzrost zysków. Co ciekawe, w modelu regresji dla przychodów istotną zmienną okazał się CAPEX z poprzedniego kwartału. To potwierdza naszą tezę. Inwestycje w logistykę i marketing szybko przekładają się na sprzedaż.
Jednak, jak każdy analityk, muszę być sceptykiem. Modele AI są świetne, ale mają jedną wadę. Są ślepe na fundamentalne zmiany w biznesie. Mój model nie mógł w pełni przewidzieć efektu sprzedaży Mall South, bo to zdarzenie jednorazowe. Dlatego muszę nanieść korektę. Uważam, że prognoza przychodów modelu jest nieco zbyt optymistyczna, bo nie docenia skali przejścia na model 3P za granicą. Z drugiej strony model nie docenia skali poprawy rentowności po odcięciu stratnego segmentu. Dlatego moja zmodyfikowana prognoza na 2026 rok to przychody na poziomie 13,2 miliarda złotych, ale za to skorygowana EBITDA na poziomie aż 4,5 miliarda. To oznacza skok rentowności.
Podsumujmy to wszystko w formie wizualnej. Oto macierz ryzyk i katalizatorów. Na osi poziomej mamy wpływ na kurs, a na pionowej prawdopodobieństwo. Jak widać, największym ryzykiem o wysokim prawdopodobieństwie i ogromnym wpływie jest eskalacja wojny z InPostem. To może realnie zniszczyć marżę. Presja ze strony chińskich platform jest bardzo prawdopodobna, ale jej wpływ na finanse Allegro jest póki co ograniczony. Po stronie katalizatorów niemal pewny jest pozytywny efekt oczyszczenia po Mall South. Największy potencjał drzemie w sukcesie ekspansji w Europie Środkowej. To wydarzenie o średnim prawdopodobieństwie, ale o potencjalnie transformującym wpływie na wycenę spółki.
Czas na werdykt. Po zważeniu wszystkich za i przeciw, mój system ocen przyznał Allegro notę końcową 81 na 100. To bardzo wysoki wynik w skali portfela agresywnego. Najwyższe noty spółka otrzymała za model biznesowy, siłę finansową i dynamikę wyników. Wycena również jest oceniana jako bardzo atrakcyjna. Najniżej ocenione zostały ryzyka i sentyment, co jest zrozumiałe w kontekście wojny z InPostem i niepewności na rynku.
Taki wynik sugeruje, że w mojej ocenie potencjalne korzyści znacznie przewyższają istniejące ryzyka.
Przejdźmy do kulminacji wyceny. Jak mówiłem na początku, C do Z i C do S są dla Allegro mylące. Królem jest wskaźnik EV do EBITDA. Obecnie wynosi on około 11,9, co jest znacznie poniżej historycznej średniej. Uważam, że to dyskonto jest zbyt duże. Po oczyszczeniu wyników rynek powinien wrócić do wyceniania Allegro jako regionalnego czempiona. Zakładam konserwatywny powrót mnożnika do poziomu 13,5. Teraz matematyka. Mnożymy ten docelowy mnożnik przez moją prognozę EBITDA na 2026 rok, czyli 4,5 miliarda złotych.
To nam daje docelową wartość całego przedsiębiorstwa, czyli Enterprise Value, na poziomie ponad 60 miliardów złotych. Od tego musimy odjąć prognozowany dług netto, powiedzmy 3,5 miliarda, co daje nam wartość dla akcjonariuszy na poziomie 57,25 miliarda. Dzielimy to przez liczbę akcji i wychodzi nam cena docelowa w scenariuszu bazowym na poziomie około 54 zł za akcję. W porównaniu do obecnej ceny w okolicach 32 zł daje to potencjał wzrostu na poziomie prawie 70%.
Oczywiście, to tylko scenariusz bazowy. Musimy być gotowi na wszystko. W scenariuszu pesymistycznym zakładam, że InPost wygrywa wojnę, a koszty logistyki eksplodują. EBITDA spada do 3,5 miliarda, a rynek w panice obniża mnożnik do poziomu 8. W takim scenariuszu wycena spada do 24 zł, czyli mamy około 25% straty od obecnego poziomu.
A co jeśli wszystko pójdzie lepiej, niż zakładamy? W scenariuszu optymistycznym model marketplace w Czechach i na Słowacji staje się hitem. EBITDA przebija 5 miliardów, a inwestorzy zagraniczni rzucają się na akcje, podbijając mnożnik do 15. Wtedy rozmawiamy o cenie w okolicach 65 zł za akcję, czyli ponad 100% zysku. Asymetria jest więc całkiem ciekawa.
Spójrzmy jeszcze raz na kluczowe wskaźniki w pigułce. Mamy tu solidne ROE na poziomie 13,5%, bezpieczny dług, bardzo dobrą płynność. Wskaźniki wyceny są poniżej historycznych średnich, co sugeruje niedowartościowanie. Dynamika zysków jest imponująca, a ich jakość potwierdzona gotówką. Mój własny model ma też wysokie zaufanie do prognozy przychodów, co widać po R kwadrat na poziomie ponad 91%.
Obraz finansowy jest naprawdę solidny.
Podsumowując całą tę analizę w kilku zdaniach. Mamy do czynienia z firmą, która jest w kluczowym momencie swojej historii. Właśnie pozbyła się największego problemu i wraca do tego, co robi najlepiej. Jej polski biznes to maszynka do robienia pieniędzy, która finansuje obiecującą, ale wciąż ryzykowną ekspansję. Największym zagrożeniem jest konflikt z kluczowym partnerem logistycznym. Jednak wycena wydaje się tego ryzyka nie doceniać, a raczej wciąż dyskontuje problemy, które właśnie zostały rozwiązane. Z perspektywy analizy fundamentalnej wygląda to na interesującą sytuację, gdzie potencjalny zysk wydaje się znacznie większy niż ryzyko straty.
I na sam koniec wizualizacja naszych scenariuszy. Pamiętajcie, to nie jest żadna rekomendacja ani próba wróżenia z fusów. To jest jedynie edukacyjna symulacja, która pokazuje, jak założenia, które przyjęliśmy w trakcie analizy, mogą przełożyć się na hipotetyczną cenę akcji. Scenariusz bazowy, który uważam za najbardziej prawdopodobny, zakłada wzrost w okolice 54 zł. Scenariusz pesymistyczny, czyli eskalacja wojny z InPostem, to spadek w okolice 24 zł, a scenariusz optymistyczny, czyli pełen sukces w Europie, to potencjalny rajd w stronę 65 zł. Który scenariusz się zrealizuje? Czas pokaże. Dziękuję za obejrzenie tej analizy. Jeśli chcecie zobaczyć, jak radzą sobie inne spółki z GPW, zapraszam na odcinki o Dino, CD Projekt czy Kętach. Do zobaczenia!